Cześć, witajcie. Dzisiaj temat, który chciałem dla Was poruszyć, to spojrzenie na swoje dysfunkcje przez pryzmat tego, co możemy zrobić. I w moim życiu było kilka takich rzeczy, których byłem świadomy. Pewnie są jeszcze takie, których nie jestem, ale te, o których wiedziałem, staram się je rozpracowywać i znaleźć na sposób to, co zwyczajnie u mnie nie działa. Dużym problemem u mnie było otworzenie się na ludzi, otworzenie się na nagrywanie, na wystąpienia jakieś publiczne i to był ten wewnętrzny introwertyk, który owszem również ma dobre cechy, ale ma też mnóstwo ograniczających przekonań i takich automatów, które nie pomagają w funkcjonowaniu w tej branży, której ja jestem ogólnie wśród ludzi, którzy coś tam chcą osiągnąć. Po prostu samemu nie da się wszystkiego zrobić. I to była rzecz, nad którą pracowałem i ją rozpracowałem. Dzisiaj, jak widzicie, normalnie do Was mówię, spotykam się z ludźmi, generalnie nie stanowi to dla mnie problemu, a pozytywne cechy takie jak słuchanie ludzi i dużo innych, które również introwertycy posiadają, uważam, że są moją zaletą. I takich dysfunkcji miałem też na innych polach dużo, począwszy od tego, że byłem z natury grubasem, który lubiał jeść, wręcz i smutki, i radość sobie gdzieś tam zajadał. I mogę tam winić kogoś z rodziny, że być może miał na to wpływ, jednakże finalnie to i tak nie ma znaczenia, bo dzisiaj jestem dorosły, jestem odpowiedzialny za wszystko, a świadomość tego, że była taka dysfunkcja, zmusiła mnie do tego, żeby po prostu z tym popracować. I dla mnie dzisiejszą taką niezwykle cenną rzeczą jest to, że mogę się z Wami dzielić i osoby, które mają ten sam problem, mogą się utożsamić z tym i zrozumieć, że zwyczajnie jest rozwiązaniem. I ja dużo na moim kanale opowiadałem o tym, w jaki sposób redukować tą tkankę tłuszczową, jak sobie ten lifestyle poukładać, żeby było lepiej, jak pracować, żeby nasz metabolizm generalnie funkcjonował lepiej. Ale dzisiaj jest takie troszeczkę jeszcze inne spojrzenie na to utrzymanie właściwej masy ciała, nie bycie ciągle w tym trybie odchudzania. Jest to zrozumienie, że głód jest czymś okej. Ja tej koncepcji jakby kompletnie nie znałem, dopóki nie współpracowałem z taką trenerką moją jedną, która mnie szykowała do zawodów kulturystycznych i przy tam pewnej redukcji do szykowania się jakichś startów ona powiedziała, że głód jest okej i głód jest fajny, powiedziała. I można to oczywiście zbagatelizować. Ja się tak uśmiechnąłem i tak w sumie mi się to nawet spodobało, ale dzisiaj wiem, że naprawdę nie ma nic złego w poczuciu głodu, a wręcz powinniśmy go traktować jako coś dobrego. Oczywiście mamy skrajności, czyli osoby, które są anorektyczkami, które wręcz pożądają to, żeby być głodnymi i Utożsamiają się z tym, że czują radość zwyczajnie z tego, że nie jedzą, a jak zjedzą, to się karają. A z drugiej strony mamy osoby z natury otyłe, które utożsamiają radość, smutek, celebrowanie właśnie z jedzeniem. I mamy dwie skrajności. Osoby, które uwielbiają być ciągle syte, a czasami napchane. Po drugiej mamy stronie osoby, które ten głód gloryfikują i traktują jako coś dobrego. I ja widzę siebie gdzieś teraz po środku, który nie jest sfrustrowany tym, że jest głodny i nie szukam możliwości takiej, żeby właśnie nagradzać się jedzeniem. Zwyczajnie traktuję pokarm jako narzędzie bardziej, choćby do budowy sylwetki. Czasami walory smakowe oczywiście też są bardzo ważne, szczególnie jak idziemy sobie coś zjeść, jest fajna atmosfera i tak dalej, z kimś, kogo lubimy i to wszystko jest potrzebne, ale nie możemy jakby nadawać rzeczom takiej wartości, która jest totalnie przyklejona i wyimaginowana, bo to nas prowadzi do tego, że bardzo często jemy więcej niż powinniśmy i w moim przypadku tak było, że ja po zawodach tylko czekałem, żeby się nażreć, tylko czekałem, żeby gdzieś tę sytość mieć w końcu i to jest normalne, kiedy ty jesteś mocno wycieńczony i w ogóle, że chcesz się w końcu nasycić po, nie wiem, 4 miesiącach bycia ciągle głodnym, ale z drugiej strony takie zrozumienie, że jeśli nie jesz przez, nie wiem, 5-6 godzin i nie traktuj to, że to jest coś złego. Głód po prostu jest i to, co z tym zrobisz, absolutnie zależy od ciebie, tak? Czyli możesz na każde najmniejsze poczucie głodu albo nawet znudzenia, a nie głodu, reagować tym, że ciągle coś podjadasz. I to jest szybka droga do tego, żeby zwyczajnie być w tej nadwadze, nie mieć sylwetki nigdy, bo jakby boimy się być głodni. Co fajne za tym przemawia jeszcze, to że gdy masz poczucie, że to ty panujesz nad jedzeniem, to przekłada się to na taką sprawczość w innych obszarach życia. Przykładowo jesz wtedy, kiedy ty potrzebujesz, jesz to, co ty uważasz, że jest dobre dla ciebie i zdrowe, a nie to, do czego cię ciągnie. I to, w jaki sposób ty to spożywasz, to też jest istotne. Czy robisz to w pośpiechu, czy po prostu się relaksujesz, siadasz i jesz powoli. Czyli ważne jest to, w jaki sposób jemy, dlaczego jemy, co jemy i oczywiście ilość, tak? I teraz w momencie, gdy potraktujemy posiłek jako coś takiego fajnego, co doceniamy, to po pierwsze nasze wybory prawdopodobnie będą lepsze, bo gdy traktujesz siebie naprawdę wysoko i chcesz dla siebie jak najlepiej, to kompletnie mi się to nie spina z koncepcją, żeby tylko liczyć makro i jeść byle co. Ja mój organizm traktuję bardzo, ale to bardzo z takim dużym uszanowaniem i nie chcę wrzucać do niego niczego, co mogłoby mu potencjalnie zaszkodzić, co miałoby negatywny wpływ na moje myślenie, na moje funkcjonowanie, na moje libido, na moją chęć do czegokolwiek w życiu. A ja nie widzę po prostu opcji, żeby jeść śmieci i czuć się dobrze. Krótkofalowo albo jednorazowo jakieś okazjonalne takie jedzenie śmieci jest w porządku i nie widzę z tym problemu, żeby sobie raz na jakiś czas pofolgować, ale mieć zasady, że jem w te określone momenty takie jedzenie, które niekoniecznie jest zdrowe, a jednocześnie moją zasadą jest to, że na co dzień, gdy jestem sam ze sobą, to nie muszę aż tak mocno angażować moich kubek smakowych, że za każdym razem coś musi być niesamowicie smakowite, zawierające duże ilości cukru, tłuszczów i tak sobie codziennie dogadzać w taki nie wiadomo jak spektakularny sposób. Zdecydowanie bardziej podoba mi się koncepcja, że moje jedzenie na co dzień nie jest jakoś super spektakularne pod kątem różnorodności, ale one mi pasuje, smakuje mi na tyle, że każdy posiłek jem z dużym smakiem. I poczucie dyskomfortu to jest kolejny duży element, który jest w nas bardzo wypierany. Nie chcemy się czuć w ten sposób i zawsze szukamy takich szybkich gratyfikacji i gloryfikujemy wręcz takie jedzenie, które właśnie przenosi dużo takich pozytywnych emocji, nie? I wzmaga w nas taką radość. I ja uważam, że dla mnie kulturystyka pod tym kątem dużo pomogła, że ja umiałem odsunąć gratyfikację w czasie, taką choćby związaną z tym, że zjem coś super smacznego, albo te pierwsze odruchy zwyczajnie, sięgnięcia po coś były z takim dystansem, który powodował, że nie było bodźca i od razu reakcji, tylko była przestrzeń pomiędzy tym i to ja, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, decyduję, czy to ja chcę to jeść, czy mam kontrolę nad tym, co jem, jak jem i w jaki sposób to spożywam. I to przekłada się na inne obszary życia, bo że czujesz sprawczość, czujesz, że to ty decydujesz o tym w wielu innych aspektach życia. I proste jedzenie, które umiesz kontrolować, umiesz panować nad głodem, nie boisz się głodu, powoduje, że właśnie dla tych osób z nadwagą, moim zdaniem, to jest duży krok do przeskoczenia innych obszarów życia. Oczywiście są osoby, które mega nie dbają o swój wygląd, jedzą śmieci i tak osiągają sukces pomimo tego. Mają nadwagę, ale mają wspaniałe nie wiem, sukcesy w biznesach, są świetnymi partnerami. I to nie jest najważniejsza rzecz w tym wszystkim, żeby być super szczupłym i zbudowanym, szczególnie dla części osób. Dla mnie jest to ważne, bo to jest jakby taka pieczątka tego, że to, co mówię, robię, a z drugiej strony dobrze się czuję w swoim ciele. Zwyczajnie nie mam czegoś takiego, że muszę być jakiś ogromny w tym lustrze i tak dalej, ale widzę, że ta sylwetka jest po prostu zdrowa, że moja twarz jest zdrowa, nie jest opuchnięta. To wszystko są takie małe elementy, które pokazują mi, że po prostu robię pewne rzeczy dobrze. I te osoby, które mają tą nadwagę, ja absolutnie nie piję do tego, żeby każdy musiał się zmieniać, ale zadbanie o siebie i właśnie kontrolowanie tych pewnych dysfunkcyjnych elementów w naszym życiu stawia nas troszeczkę wyżej przed samymi sobą. I uważam, że to jest potrzebne, żeby wynajdywać złe nawyki i je powoli eliminować. Małymi krokami dochodzić do momentu, gdzie tak wysoko siebie stawiamy, że nie pozwalamy sobie na to, żeby jakiś głupi nawyk psuł jakiś obszar ważny naszego życia. Także to jest do przemyślenia oczywiście, to jest taka grubsza rozkmina i ja powiem Wam szczerze, że chcę ciągle się doskonalić, nie tylko zwiększać swoją wiedzę, ale tylko też poznawać siebie, nie na siłę wyszukiwać jakichś brudów w swoim, nie wiem, dzieciństwie i teraz walczyć z traumami. Oczywiście pewne rzeczy mogą nas blokować, nie jesteśmy tego świadomi, ale nie chcę robić tego na siłę, po prostu jak coś zauważam i widzę, że to mi szkodzi, to nie pozwalam temu dalej iść i eskalować tego do większego poziomu, zwyczajnie szanując siebie. Także tak Wam dziś to poprzeplatałem, być może nie do końca ująłem z tym głodem to w taki sposób, jakbyście chcieli usłyszeć, aczkolwiek zastanówcie się nad tym, w jaki sposób podchodzicie do tego odczucia, bo to jest tylko odczucie i wcale nie musicie za nim podążać, bo to nie jest tak, że nagle Wam braknie energii, nie macie jedzenia. Są ludzie, którzy nie jedzą parę dni i normalnie funkcjonują, tylko trzeba wejść w dyskomfort, pewne kryzysowe sytuacje przejść, takie jak trochę może spadki cukru, wtedy się rozluźnić, usiąść, wyłączyć głowę, pomedytować, pooddychać głęboko, napić się wody, dużo właśnie przede wszystkim pić w takich okresach, nawadniać się dobrze i polubić trochę ten stan. I teraz jeszcze się odniosę do jednej sytuacji a propos stresu, który zawsze w moim życiu powodował, że sięgałem po jedzenie i to tak bardzo, ale to bardzo agresywnie. Dam Wam przykład. Raz przed treningami bardzo mocno jedna sytuacja mnie zestresowała. Była naprawdę takim silnym stresorem i miałem posiłki ze sobą na cały dzień.
w torbie. Dosłownie otworzyłem tą torbę i zjadłem te wszystkie posiłki na ciśnieniu, takim jakby, nie wiem, zaraz bym miał stracić życie i chciał zjeść ostatni posiłek. <laughs> Nie wiem, coś w tym stylu. Ale to było chorobliwe. Ja wiem, że miałem ten problem, że jadłem właśnie w okresach stresowych, zawsze zajadałem stres i jestem przykładem osoby, która już tego nie robi. Teraz postanowiłem sobie, że ten stres jest dla mnie, znaczy ten głód jest dla mnie ok i stres zwyczajnie traktuję jako takie wręcz głodówkę i ja wiem, że to jest znowu domena osób szczupłych, że raczej nie jedzą, gdy są zestresowane, ale ja trochę tak chciałem, żeby nie wpływało to na mnie tak jak kiedyś, bo to mi bardziej przeszkadzało niż niejedzenie. I po prostu poradzenie sobie z tym stresem, wyluzowanie, wyciszenie tego zwyczajnie taki naturalny sposób poprzez jakąś tam medytację, oddech, ułożenie sobie tego w głowie, ale nie, że jest bodziec pod tytułem stres, jest reakcja jem. Tylko jest ta przestrzeń, gdzie sobie zostawiam na wyluzowanie i ten stres opada, ten głód jakby kiedyś, który normalnie reagował, jakby troszeczkę się pojawia, ale ja go nie wkręcam się w niego, nie? Piję sobie wtedy więcej wody albo po prostu się relaksuję. No i takich przykładów mógłbym wymieniać wiele, jak to się u mnie pozmieniało. Ogólnie, tak jak Wam na początku wspomniałem o tym introwertyku, to też jest ciekawy temat, bo widzę, jak to bardzo ograniczało mnie na pewnych etapach życia, ale no nie do końca jest o tym ten kanał, aczkolwiek jeśli byście chcieli taki odcinek, to piszcie w komentarzach, udzielajcie się, bardzo Was proszę, bo wiem, że jest tu sporo osób, które mnie ogląda, wartościowych i ja tylko później słyszę, no fajnie Miron, fajnie nagrałeś, ale kochani, właśnie piszcie te komentarze, żeby była ta interakcja, żeby ten algorytm też trochę chciał popchnąć te treści dalej. Dziękuję, że jesteście, jest to dla mnie ważne. Pozdrowienia, trzymajcie się, hej.